Teresa Lipowska jest jedną z najpopularniejszych polskich aktorek. Na ekranie zadebiutowała w 1950 roku, jeszcze jako nastolatka. Widzowie pokochali ją za rolę Barbary w serialu M jak Miłość. W ciepłą nestorkę rodu Mostowiaków wciela się już od ćwierćwiecza. Wkrótce skończy 88 lat, tu mi strasznie krzyż nawala, a tu noga, a to głowa. Siadasz wtedy w fotelu, nalewasz sobie wody mineralnej i jest ciężko. Wtedy zdaję sobie sprawę, że ja mam już bardzo blisko do tego końca. Może to być rok, 5 i 10, ale to już jest końcóweczka i to dobija. Podzieliła się aktorka swoimi problemami zdrowotnymi.